Cześć wszystkim, Angel sześćset sześćdziesiąt sześć, tester gier. Słuchajcie, do tego widoku się już przyzwyczailiście, tylko tak naprawdę tu na dole zmieniają się cyferki. E, no tu jest ten drifting, który na szczęście jako zadanie miałem tylko ukończyć te zawody. Ja obiecałem, że poćwiczę ten drifting i spróbuję to zrobić. Ale teraz lecimy zawody Nie poddawaj się. Minęło siedem tygodni od katastrofy, a Seneca spadła w tabeli pomimo najlepszych wyników numeru dwadzieścia dwa, czyli mnie. Muszą nadal występować na najwyższym poziomie, aby mieć szansę na przetrwanie eliminacji. I to znaczy, że jesteśmy w czarnej
We're here with the principal of Seneca, Marcus
pupie. Szanghaj, tor, który już znamy.
Huge spanner in the works for your team.
Ech, jakie szóste miejsce.
Just give it your all. Focus on this race and try to secure points.
Bemeczki i Porszaki.
It's the best you can do.
I nie wiem, co tam było zielonego.
Hang in there.
Hello, piękna. Ford tam był. O kurde. Boję się tych potworów, szczerze mówiąc trochę. Aj!
Don't be surprised if they're gunning for you now.
Czy to tak powinno się zacząć? No nie. A jak się to skończy? Mam nadzieję, że tak zwanym happy endem. No kurde, co ja mam z tymi bandami? Coś ten tor jest dla mnie mocno nieszczęśliwy. Mocno. Delikatnie mówiąc mocno. Suń się, chłopie. O, maskę straciłem. O, fucking shit! Co? No jak tam można było cokolwiek zrobić? Nie no, te zawody, słuchajcie, muszą wylądować na odcinku, bez względu na to, które miejsce osiągnę w nich. Czemu? Bo... <laughs> Bo to, co tam się wydarzyło w tunelu, to wydawało mi się, że w grach się nie zdarza samo, tak z siebie.
Nie pchaj mnie! No kuźwa, no musiał. Straciłem kolejną pozycję. Nieciekawie. Ale tutaj bardzo dużo kierowców yy, zdarza się właśnie dokładnie to, co mnie. No zostaw te bariery, człowieku, już dochodziłem, już bym miał podium. Co jest nie tak z tym torem? Co jest nie tak ze mną? Co jest nie tak z tym samochodem? Z czym jest coś nie tak tak naprawdę? Ale początek odcinka. Ale to było opóźnione hamowanie. Dobra, Macio Cohen. Żegnamy się. A teraz, czy wystarczy mi czasu, żeby dopaść pewnie Natanka? Natan nie jest pierwszy. Wow, ale jestem zaskoczony. Gdzie jest Natan w wynikach? On gdzieś jest daleko. Wow! Co za sytuacja. Teraz pytanie. Jeżeli te zawody uda mi się wygrać, to będzie to coś wspaniałego. To będzie największy comeback, jaki zrobiłem do tej pory w gridzie. Naprawdę. A zwróćcie uwagę, że już Lara czuje mój oddech. Nie, nie chciałem kolizji. Nie chcę się po prostu tu obrócić. Ale tak bardzo bym chciał wygrać. Jeden z trzech. Na samym finale. Nie, muszę się uspokoić. Muszę opanować emocje.
W takim stanie jeszcze nie skończyłem samochodem. I taki obity ląduje na e, mecie. To jest warte miniaturki normalnie, słuchajcie. Widzimy się w następnych zawodach. Wow. Okej. Knockout stage.
This is where it gets messy.
Wow!
Teams will be eliminated
Kompletnie tego się nie spodziewałem.
entirely.
W gridzie samochody ciężarowe?
Teams going through to the next.
Ja wiedziałem o tym, że...
There we go. Our first team eliminated from the season.
Na którym jestem? Gdzie ja byłem? E, e, nie spojrzałem z tego wszystkiego.
You have to
Będę skakał ciężarówkami?
That's impressive.
No way!
We've had some encouraging news about recovery.
Nie. Okej, mam szansę zdobyć to osiągnięcie za skakanie w rampach, na rampach, przez rampy. I tym razem chcę je zdecydowanie mieć. Lecimy z koksem. Nathan jak zwykle pierwszy.
It's tough seeing us slip down the leaderboard, but twenty-two. Every good result keeps us out of danger. Keep it up.
Nie widzę, gdzie tu w ogóle trzeba jechać.
I think you may have upset them.
No zróbcie mi miejsce, ludzie. A jakbym go nie dotknął, to może bym go przeszedł. Sorry, sorry, sorry. No odkleszcz się ze mną. Sorry, wiem, już jesteś zły, nie lubisz mnie. Ładny najazd na rampę. W końcu to... O kurde, tu jest druga rampa. Dobra. Kolejna rampa, ile tych ramp tu jest? Dobrze, że to nie jest osiągnięcie przejedź e, cały sezon i skacz na wszystkich rampach, bo to już byłoby ekstremalnie trudne. Teraz przede wszystkim chcę po prostu ładnie skakać i dostać wreszcie to osiągnięcie. Uda się? Nie, kontakt z bandą mi pokrzyżował plany.
One lap down, you're in first.
Ale nie mam już dużo czasu. No come on! Sczepiam się z nią już któryś raz. Wyratowałem się, chociaż już się naprawdę martwiłem.
Skaczę na niego. Nie przejechał przez rampę. Ale i tak mi odszedł. Na tanku. Nie, nie wiedź mi tylko tu. Nie wjechał. Ale jest bardzo blisko mnie. Zobaczcie na jedna sto pięćdziesiąt setnych tam. No, teraz jestem ciekawy. Czy wtedy przez to, że przejechałem właściwie na dwóch kołach, to mi nie zaliczyło tego osiągnięcia? Czy naprawdę trzeba tutaj dużo więcej skakać?
That last lap was a one fifteen point three.
Woda plus te galaretkowate zawieszenia. Nie wiem jak to nazwać, pick-upów? To nie jest chyba nawet pick-upem coś, czym jadę. Nieźle. Hopka! I drugi raz. Hopsiasia! <laughs> Co ja wygaduję, chyba mnie porąbało. Ale to są po prostu emocje, emocje w trakcie rozgrywki, w trakcie walki o zwycięstwo. I walki o osiągnięcie też. No bo powiedziałem wam, że to jest moje drugie podejście do tego, żeby zgarnąć tym razem już to osiągnięcie. Bardzo bym je chciał, bo przypomnę tylko, że ja lubię zdobywać osiągnięcia, lubię maksować gry, a Grid przy okazji mnie na tyle wciągnął.
Incredible performance from the Sol Seneca driver, really holding it together for the entire team.
Pięknie. Tak ma być. Proszę bardzo, zalicz wszystkie rampy. No to teraz mogę się pożegnać z wami i w następnych zawodach się widzimy. Szanghaj, dwudziesty wyścig, o kurde. No to będzie szybko i do tego jeszcze w nocy. Całe szczęście, że nie w deszczu. Ale robi się...
Another team bites the dust, and Seneca managed to hang in there.
Gdzie ja jestem? Gdzie ja byłem? Seneca, aha, ja jestem na ósmym miejscu.
It's been months since Yumi Tanaka competed in the grid.
dwanaście tygodni po wypadku. Strasznie spadam. Samochody NASCAR?
I've been talking to Yume today. No pressure, but she's tuning into this one. So give her a show.
No show to ja zawsze wam daję. Dlatego chyba nie muszę mówić, żebyście jakiegoś lajka zostawili, wiecie o co chodzi.
Pięć okrążeń. Dużo. Pytanie, jak długie są te okrążenia. Nie chcę się szczepiać z nimi, bo na tym się tylko traci. Ale on już wie, że stracił pozycję, a ja zyskałem dwie. No tak, musiałem go trącić i oczywiście od razu rywal. Sorry, chłopaki. No, chciałem ładnie między nich wjechać, ale się to niestety nie udało. No nic. Mam nadzieję, że tam wyżej uda mi się przebić.
You're keeping up the pace.
Zderzak mi już lekko z prawej strony obity, z lewej zaczep puścił. Podejście numer dwa do przebicia się. Ryzykownie, bo jakbym się ślizgnął, to by nie było za fajnie. I od wewnętrznej wchodzimy. Jeden i drugi. Nie chcę mieć rywala kolejnego. No ale jest. Nathan jedzie jako drugi. Natanku! Ja bym cię chętnie widział na trzecim miejscu, wiesz? A bo ja wam dawno nie pokazywałem, jak brzmią silniki. Fajnie! Myślę, że silniki w tej grze zdecydowanie fajnie brzmią, ale to strasznie spartańsko wygląda.
Your last lap was a fifty-three point nine.
No ale tak to już jest. Normalnie w tym momencie przypomina mi się gra Wreckfest, bo tam wbrew pozorom jest całkiem sporo takich torów, ale z drugiej strony e, takie tory występują też. Możecie to już wiedzieć, albo nie wiedzieć, albo widzieć u mnie, albo nie. E, też e, w Dircie pięć na poszczególnych zawodach. Co prawda tamte w Dircie pięć są e, szutrowe. Nawet nie trzeba tu hamować, wystarczy tylko momentalnie na moment odjąć gaz i wjeżdża się bez problemu. Chyba spróbuję przejechać taki łuk bez odejmowania gazu. Co wy na to?
Okay, that lap time was a fifty-two point zero.
No bo się zrobiło nudno, nie? To jak coś spieprzę, to... No bez odjęcia gazu przejechałem, ale już ten zielony kolor tak się zmieniał w lekko pomarańczowy. No to kolejna próba bez odjęcia gazu. Dobry zakręt, czyli coś źle robię, skoro tylko dobry, a nie świetny, rewelacyjny, niesamowity. Najlepsze okrążenie, pięćdziesiąt dwie sekundy. Zobaczmy, czy pobiję teraz ten czas. Pamiętajcie, nie odejmuję. Coś straciłem z, zawiesze- z nadwozia.
No i obserwujmy czas. E, no jest lepszy.
Last lap was a fifty-one point seven.
No to teraz okrążenie finałowe i jeszcze lepszy czas robimy. pięćdziesiąt jeden siedemset trzydzieści dwa mam do pobicia. Spróbujmy. Ale ta różnorodność tej gry, no jednym się to będzie podobać. Dla mnie to jest niesamowite, że co wyścig jedziemy czymś innym. To jest coś bardzo ciekawego, niespotykanego w grach samochodowych. I chociażby z tego powodu warto kupić sobie e, Grid Legends. I strasznie chcę już tą grę mieć w swojej bibliotece, uwierzcie. O, zderzaka nie mam. Po raz drugi już tak kończę, ale nie szkodzi, może być bez zderzaka. Grunt, że number one. Widzimy się w kolejnych zawodach, bo jeszcze jest trochę czasu w odcinku. Okej.
In the grid world, Seneca number twenty.
Paris! Dlaczego cały czas tak podkreślają tą liczbę tygodni po wypadku?
This race decides if we get into the gauntlet or not. One last push to show everyone we're still fighting for this. Keep holding on and let's send the Kowloon Dragons home.
Dobra. Elektryk. Jedziemy. Tutaj są strefy na... Podczas jednych z zawodów e, przegapiłem, słuchajcie, te strefy. E, strefy mm, tego turbo. E, I co prawda wtedy wygrałem bez problemu. Ale jak będzie teraz, nie mam pojęcia. No przepuśćcie mnie tutaj. Gdzie są te strefy? O, tu były hopki. <laughs> Haha, pamiętam to. Dobra, czemu jedziemy takim torem, jak ja bym pojechał takim torem? Dobra, zdobywamy kolejne miejsce. Nawet dwa, ale będzie już hamowanie. Opóźniamy je.
Okay, they won't be happy about that.
Uhuhu. Kogo mamy za sobą? Natanka. Jak ja tego typa nie lubię, o jacie. Dobra, przejmujemy już to pierwsze miejsce. No może za chwilę.
Front of the pack.
Z Larą chcę delikatnie się obchodzić, bo z Natankiem? Oj nie. Ale ja jestem na drugim okrążeniu. Dobra, robisz mi miejsce i żegnamy się. No sorry. E, nie zgarnąłem tych stref. Niedobrze. Grunt, że Nathan jest dalej w tabeli. To mnie cieszy. Zawsze jak nie jest nawet na drugim miejscu. No jest w tej chwili na trzecim. Znając życie i jego szczęście, a mój pech, to on zdąży tam jeszcze się wdrapać do góry w tabeli. Ale powiem wam, że się już przyzwyczaiłem do tego elektrycznego samochodu.
Alright, that last lap was a one zero two point zero.
Wcale z nim się tak źle nie jeździ, ale znowu przegapiłem te strefy. Co jest? Muszę spoglądać na minimapę. Mam szukać takich żółtych bramek, ale ja ich naprawdę nie widziałem. Dobra, tu ich nie ma nigdzie. No i Nathan już jest drugi, no. No to chociaż te strefy niech sobie znajdę. Gdzie są te strefy? Patrzę na minimapę. Są.
Boost ready.
A nie, tu jest zaraz zakręt, to nie.
The last lap was a one zero one point two.
Tam w tunelu poodpalamy te. No, w tunelu, w tunelu. Tu mnie korciło, żeby odpalić, ale to by chyba nie był dobry pomysł. Co ja do kogoś tam dojeżdżam? Dobra, do maksa się rozpędźmy. Ile to jest maks tego pojazdu? Ojejku, musnąłem się z nim. Wow.
Okay, boost is charged.
That's it, twenty-two. We are through.
Iha! Kolejne osiągnięcie wpadło.
Another nice little bistro.
Fajnie się jeździ przez te strefy, ale te strefy są na strasznie dziwnej linii jazdy. No nic. Jest! Widzimy się zaraz. Słuchajcie, nie mogę w to uwierzyć, ale stało się coś fantastycznego w karierze.
Since the accident, I've been upping my game.
Posłuchajcie.
There isn't a lug nut I haven't tightened myself. We're going into the gauntlet with the most finely tuned cars we've ever had.
The most finely tuned cars, but you're still going into the gauntlet with just one driver.
We might have some news on that.
Sorry I'm late. I had a call that went on a bit too long.
Juhu! Niespodzianka!
Heard you're missing your best driver.
No, z tym best driver to trochę przesadziła. Ale wybaczam jej to.
How tough has the recovery been for you after the injury?
O kurde.
I've been asked this question a lot, and I will answer one last time. Of course, it is tough. I wake up and it's not there. It's... Let me be clear, I'm nowhere near the end of this. I have many obstacles to overcome.
You may. Sure you're ready for this?
Dostawała wiele pytań
You couldn't keep me off the track if you tried.
o stan jej zdrowia. Ale wygląda na to, że będę się ścigał z moją partnerką na torze.
I have the support of the whole team, and coming back is my decision.
Bardzo, bardzo mnie to cieszy, słuchajcie. To była jej decyzja, że wróciła.
We have made modification to the cars, and I have to relearn. But it's just part of the story.
Auto z- Auto zostało z- dostosowane do tego, żeby mogła jeździć.
I'm still Yume Tanaka, Seneca's number one driver.
Seneca Ravenloft folks, Yume Tanaka making an unthinkable comeback.
Co prawda ona cały czas mówi, że jest numerem jeden w teamie Seneca.
Seneca's number twenty-two poised on the brink of sports history this year. This is shaping up to be the most dramatic end of season we have ever had.
Okay, twenty-two, as we discussed, Yume wants to shake off the cobwebs and get used to the modified car before her first race back. Give her a race and don't hold back. She's still fast.
Z Yume się tylko ścigam. O kurde. Pamiętam też ten tor z grida poprzedniego.
Paddles feel strange to begin with, but I'm getting used to them.
Sorry.
Good job, Thank you.
Oddaję ci pozycję, jedź. Pokażę wam, że potrafię się ścigać w sportowym stylu.
Ajit and the team are miracle workers We pull together, we win together.
Dobra, jedź. Wyprzedzę ją w uczciwy sposób. Mam na to trzy okrążenia. To będzie taka zabawa i wyzwanie w jednym. Wy wiecie, że ja lubię wyzwania, a ja wiem, że wy lubicie moje wyzwania. A! No. Podnosi poprzeczkę, naprawdę. W sportowym stylu. Nie oszukiwałem. A zresztą, jedź. Pokażę wam, kto jest numerem jeden w tym teamie.
There's that magic, like you've never been gone.
Hasn't been behind a wheel for four months. She's still got it.
Oczywiście, że jest dobra. A, tarka. Jest dobra, ale I'm sorry, Angel six hundred sixty-six is much, much better. No musiałem tak trochę wtrącić. No bo ona, wiecie, ona mówi po angielskiemu. No to ja też. Oj, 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 źle. Ale zobaczcie, jak ona została w tyle. Czasami ciężko jest kogoś wyprzedzić, a tak naprawdę potem dużo łatwiej jest zbudować już yy, przewagę. Oj, oj, ale walczyłem, żeby tu się zmieścić w torze. Wow! Uwierzcie mi na słowo. No i znowu ta tarka. Ta tarka jest dla mnie pechowa w tym miejscu. Za mocno na nią najeżdżam i lubi mnie tutaj obrócić, ślizgnąć. Proszę, minus trzy sekundy? Jakbym to niby zrobił? Nie.
Pedals. I don't need them and they get in the way.
Czy ja dobrze zrozumiałem, że ona nie potrzebuje pedałów w aucie? O kurde, czyli ona tą nogę straciła? O jacie. Wiecie co? Eee, szczerze,
I see a full-strength team. Wonder who's taking to Raven West.
chciałbym wjechać z nią razem na metę. Albo nawet dać jej wjechać na metę. Ale zaczekam na nią zaraz za linią mety.
You look stronger than ever. Let's take down Raven West.
Okay, you may looking better than ever. You're right. You are ready for this. I got chills seeing you both out there.
Ale jak? Chwila! Ja byłem pierwszy, dlaczego jestem z tyłu? No nic. Do zobaczenia w następnym odcinku, bo to może być już finałowy w tym sezonie. Tyle zaspoileruję tym, co oglądają do końca. Heja, Angel sześć sześć sześć, Tester Gier, cześć!